Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jakby pamiętacie ostatni odcinek z Minecrafta? To wtedy znaleźliśmy skarb. I pokażę wam, co tam znaleźliśmy. O nie. Patrzcie. Znalazłem diaksy, żelazo, szmaragdy, papier, bryłkę żelaza, złoto, łososie, TNT, książkę i papier. A, to i to. Jeszcze. Ziup. Ziup. To nawalanka. Po prostu świetna bitwa. Chodź. O, dobra widzowie. Wracamy do wioski, bo trzeba się przespać. Dobra, ja przejdę tędy. Idziemy, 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 idziemy. Czy to... To jest krzak azalii! Ej! I to jest ładne miejsce, bo widzowie, pod tym jest... Jezu, myślałem, że coś mi strzeliło wcześniej trochę. O, pod krzakiem, bo pod tym drzewkiem azalii zawsze jest lush cave. I to jest taka ciekawostka fajna. Dobra, widzowie, płyniemy, płyniemy. Jesteśmy blisko wioski już. Możemy płynąć dalej. Ziup, ziup. Ziup, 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 ziup. Run. Run! Run! Widzowie, nie chcę znowu zginąć! Nie chcę! Nie chcę znowu ginąć! No takie dobre miejsce! I takie dobre... Nie możemy zginąć. Nie no! Nie będę znowu od tego samego! <laughs> Nie! Nie! Nie mogę! Nie zrobię tego, żeby do wioski zasuwać. Zasuwaj! Zasuwaj!
Odpalam moc precli! O. <laughs> Idziemy. I super. Gdybym zginął od tego samego. Kuź! No widzowie, widzieliście to? Wieśniak z nich. Z tych wieśniaków. Zrobię pauzę. A dobra, nawet nie muszę. Chamy jedne. Przecież mieczyk zużyłem. Kilka serduszek. Dobra, czas skrafcić. Czas skrafcić ten. Żelazną zbrojeczkę. Ziup, budki i hełmik. No to. I zrobimy jeszcze mieczyk. Cyk. I cyk. Dobra, widzowie, mamy żelazną zbrojeczkę. Trzeba teraz szybko... Jest tu Zbyniu, czy nie ma Zbynia? Jest Zbyniu? Nie ma Zbynia, super. Uff. Dobra, widzowie, zrobimy zaraz patyki, kilof i możemy iść dalej szukać miejsca na chatę. <laughs> Takie fajne miejsce szukać. Dobra, widzowie. Kilofik. Nie wiem, czy od razu lepiej... Nie, lepiej zrobić żelazny, bo jeśli znajdzie się diaksy, to lepiej nie kopać diaksowym kilofem według mnie. A według was, widzowie? Lepiej zrobić żelazny czy diaksowy kilof? Tak na początek, bo według mnie żelazny, bo jeśli znajdziesz diaksy, to nie zużyjesz tych diaksów i będziesz mógł sobie później coś fajnego skrafcić. Więc ja bym jednak robił żelazny kilofik. Dobra. O, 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 o. O. Nie mam pochodni. O, a. Nieważne. Idziemy sobie, widzowie, idziemy.
Siup. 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 Hop, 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 hop i hop. Da się skoczyć na 2 metry. Ale tak normalnie o tak podskakując to chyba nie za bardzo. W Minecrafcie na 5 metrów się da. Trochę nierealne. Co nie, widzowie? No weźcie, napiszcie w komentarzu, czy to realne. Takim opodskokiem skoczyć na kilka metrów. Nie wiem, czemu zawsze myślę, że pod tym jest jakaś rzecz. Skrzynka z fajnymi itami. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. Ale czuję, że tylko ja tak mam. Dobra, widzowie, idziemy. U. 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 Bajorko lawy. To zaraz pójdziemy zebrać szybko 3 sztabki i można wchodzić do Netheru. W kilku odcinkach wchodzimy do Netheru. Dobra. Szukamy jakiejś kopalni. W sumie szukamy tylko 3 sztabek żelaza. W sumie moglibyśmy zostać tam. Ale nie, bo po co? Dobra, zjem chleb. Płyniemy. Papa, to ładne miejsce. Idziemy sobie stąd. Dobra. Czas popłynąć. Wyruszam w dal. Wyruszam w dal. Mam na początek płuca 2 i w sercu miłość mam bez dna. Do walki miłość. Dobra, płyniemy. I się zastanawiałem, co mnie wtedy pacnęło. A to był ten utopik. <laughs> Nienawidzę go po prostu. Jak można utopika lubić? Płyniemy, widzowie, płyniemy. Ziup.
Płyniemy w dal, płyniemy w dal, z widzami na nowy ląd dopłyniemy. <laughs> W ogóle napiszcie w komentarzu Team Kaczki czy Team Gejsi. Pierwszy, kto napisze albo Team Kaczki, albo Team Gejsi, ma serduszko i jest przypięty w komentarzu. W komentarzach. Dobra, płyniemy. Nie. Nie, nie zatrujesz mnie. Nie. Nie zatrujesz mnie, nawet o tym nie myśl. Ziup. Dobra, widzowie, ja zrobię pauzę. Kiedy znajdziemy kopalnię, to odpauzuję. Widzowie, nie znalazłem kopalni, ale znalazłem... Czekajcie. Znalazłem statek. Czekaj. Dobra, nieważne. Nie da się. Dobra, już. Płyniemy tam, bo tam był statek. Widać go, spoko, to płyniemy do niego. To nie jest wcale ten statek, w którym znaleźliśmy mapę do skarbu. Nie, to nie jest ten statek, to jest inny, bo tamten był położony, a ten jest taki. O taki o. <laughs> Nie widzicie mojej miny, ale wygląda po prostu świetnie. Tu, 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 tu. A! O. Dobra, to płyniemy tam. Tak, no problemu się dopłynie.
Dobra, widzowie. Jesteśmy już blisko tego statku. Nie wiem, czemu słyszałem chodzenie pająka. Nie wiem czemu. Albo jakiejś postaci z gry Hybrid Animals. Nie wiem czemu. Nie wiem. Nie pytajcie mnie. Nie no, kiedy przestanie padać ten deszcz? Bo mnie zaraz szlag trafi. Dobra, widzowie, jesteśmy. Hop, siup, jabadaba. Jesteśmy. Nie no, nadal lagi mam, widzowie. Sorry. Sorry, ale to przez lagi. No to płyń. O. W końcu się odpouzował gościu. Bo nie chciał płynąć. Bo nie jestem, bo nie jest, bo jest nie, on nie jest niewolnikiem. On jest od zawsze był niewolnikiem. Okej, papier. Mapa do skarbu i trzy książki. Serio, tylko tyle. A tu coś jest może? Aha. Aha. Słowa na G. O, dobra, nic nie mówiłem. <laughs> Ha! Prawie bym się utopił. O kurde, nie wziąłem łóżka. Nie no, jaki ze mnie debil. No łóżka nie wziąłem. No nie. A, dobra. Z tego samego skarbu. Okej. Totalnie okej, no ale niestety. No. Dobra, widzowie. Ja bym gdzieś tutaj zrobił chatkę.
Więc ja znajdę jakieś owce. I widzimy się później. Widzowie, już zrobiłem wyrko. Możemy w końcu pójść spać. Jesus. Dobra. Jest i dzień. W końcu. W końcu dzionek. Widzowie, w końcu. Można budować chatę. Dobra. Zetnie się kilka drzew. Co ja zrobię złotą siekierę, bo złoto mi jest niepotrzebne, jak nie jestem w netherze. Zetniemy drzewko. Kilka drzewek nawet. Bo coś czuję, że to jedno nie starczy. Dobra, widzowie, ja zbiorę materiały i w następnym odcinku będzie odcinek z budowania chaty. I może z czegoś jeszcze. Więc następny odcinek oglądajcie do końca. Dobra? Dobra, widzowie, jeszcze te kilka drzewek. Siup, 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 siup. Siup i siup. O, jeszcze tu. Siup. Siup, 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 siup. Idziemy dalej. Siup, siup, siup. Siup. A, zniszcz mi to. I siup. Jeszcze to. Dobra, krawcimy to i w następnym odcinku zbierzemy jeszcze brzozy. Bo brzozę chcę na rogi chaty. Na drzwi. Dobra, widzowie, nara, widzimy się w następnym odcinku.